Czerwiec to moment, kiedy natura rozkwita pełnią barw, a my możemy spojrzeć na swoje cele z nową energią. To półmetek roku, a więc czas na refleksję i nowe decyzje, bo patrząc na swoje listy już widzimy, co się udało, a co wciąż czeka na realizację. Ale pamiętaj, szklanka jest do połowy pełna. Zostało nam jeszcze pół roku. Pół roku możliwości. To świetny moment, by się zatrzymać i zrozumieć, że każda chwila to szansa na zmianę. A zmiana zawsze zaczyna się w jednym miejscu, w twojej głowie. Od decyzji, która rozpala działanie i przywraca sens i kierunek. Jakie kroki możesz podjąć, by druga połowa roku była naprawdę twoja? Z odwagą, z intencją i pełnym zaangażowaniem? A jeżeli nie wiesz, jak działać w oparciu o swoje zasoby, wyznaczyć kierunek czy ruszyć z miejsca, napisz. Porozmawiamy, bo czasem wystarczy jedno spotkanie, by zobaczyć więcej.